Come, let us talk about life for a change. 'Cause all I've got in me is just a little bit of time to my name and a love you won't believe.
No to mamy ewidentne potwierdzenie tego, że Duch Święty jest u początku jakiegokolwiek działania objawiającego moc i zbawienie Jezusa Chrystusa. Kiedy Piotr przemawiał, a mówił o Chrystusie zmartwychwstałym, a mówił o tym, że Jezus żyje, to w pewnym momencie, kiedy ludzie przyjęli tę prawdę, to Duch Święty zstąpił na nich. I niezależnie od tego, kim byli ci ludzie, a nie byli Żydami, Duch Święty zstąpił, ponieważ kiedy głosi się o Jezusie i kiedy głosi się o Jego zbawczym zwycięstwie i kiedy głosi się, że On żyje, to wtedy jest udzielana moc Ducha Świętego. Wtedy Duch Święty zstępuje na osoby. I trzeba pokazać tutaj też, w jakim momencie zaczyna działać Duch Święty. Wtedy, kiedy jeszcze chrzest nie był udzielony. W przypadku człowieka ochrzczonego, kiedy człowiek jeszcze nie otrzymał rozgrzeszenia, jeszcze nie otrzymał w sakramencie pokuty przebaczenia swoich grzechów, to Duch Święty już pracuje w sercu takiego człowieka po to, żeby ten mógł osiągnąć dobre rozwiązanie. A więc najpierw Duch Święty, potem wszystko inne, co dzieje się w Kościele, a co mówi i uobecnia tajemnicę Jezusa Chrystusa.